Jesteś na liście uczestników Otyliady, ale czy wiesz, że prawdopodobnie zapisałeś się na tą imprezę lub zapisałaś się nie do końca zgodnie z regulaminem? Zaraz to wszystko naprawimy. Nasz proces zapisywania się na tego typu imprezę wygląda z reguły tak, że dowiadujemy się, iż właśnie rozpoczęto rekrutację, szybko wchodzimy na stronę www, wypełniamy odpowiedni formularz i już. Teraz tylko pozostaje zrobić przelew i po chwili jesteśmy na liście uczestników. Ale siódmy punkt regulaminu mówi: osoby zgłaszające udział w ogólnopolskim nocnym maratonie pływackim czynią to po wcześniejszym zapoznaniu się z regulaminem imprezy i ogólnymi warunkami ubezpieczenia PZUNW i NNW Sport, które są dostępne i możliwe do pobrania na stronie otyliada.pl w zakładce regulamin. Zapisujemy się na imprezę dopiero po zapoznaniu się z regulaminem. Tylko kto na to ma czas? Z moich doświadczeń wiem, że wielu uczestników startujących w imprezie nawet w momencie startu nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, co można, a czego nie należy robić. Co więcej, kilkukrotnie spotkałem się z sytuacją, kiedy sami organizatorzy imprezy na danym basenie błędnie interpretowali poszczególne punkty regulaminu i siłą rzeczy niechcący wprowadzali uczestników w błąd. Oczywiście dzisiaj zajmiemy się tylko kilkoma wybranymi punktami regulaminu i ich interpretacją, ale gorąco zachęcam do zapoznania się z całą treścią na stronie www.otyliada.pl. I teraz już przechodzimy do kluczowych moim zdaniem punktów regulaminu, które powinien znać każdy uczestnik tego typu imprezy. Zacznijmy od krótkiego omówienia punktu 10, który mówi: każdy z uczestników Otyliady przy wejściu na pływalnię musi okazać się dokumentem pozwalającym na stwierdzenie tożsamości oraz wypełnia oświadczenie o zapoznaniu się z regulaminem zawodów i pływalni, na której uczestniczy w maratonie, oraz stanie zdrowia pozwalającym na udział w nocnym maratonie pływackim i wynikających z tego konsekwencji. Zatem pamiętaj, jeżeli wybierasz się na Otyliadę, koniecznie weź ze sobą jakiś dokument tożsamości. Jeżeli w imprezie startuje twoje niepełnoletnie dziecko, powinno się ono wylegitymować jakimś dokumentem, ale również ty jako rodzic czy opiekun powinieneś mieć ze sobą dokument stwierdzający twoją tożsamość. I tu od razu nawiązujemy do punktu 11, który mówi: osoby niepełnoletnie mogą uczestniczyć w maratonie pod warunkiem obecności na pływalni rodzica lub prawnego opiekuna, którzy podpisują oświadczenie obok podpisu dziecka. Tak więc pamiętaj, jeżeli w imprezie startuje twoje niepełnoletnie dziecko, nawet jeżeli jest to osoba 17 czy 16-letnia, powinieneś czy powinnaś w czasie jego startu przebywać na pływalni.
Punkt 13. Zawodom może towarzyszyć publiczność pod warunkiem dostosowania się do regulaminu pływalni i pełnej kontroli widowni przez obsługę pływalni. Myślę, że ten zapis w regulaminie otwiera dla nas również pewnego rodzaju możliwości. Na przykład jeżeli jesteś zawodnikiem, który bardzo poważnie podchodzi do tego startu i chce mieć profesjonalną opiekę, możesz ze sobą zabrać jakąś osobę towarzyszącą, opiekuna, trenera, kolegę, koleżankę, kogoś, kto będzie pomagał Ci podczas startu, na przykład podawał napoje, jedzenie. Niemniej jednak myślę, że dobrą praktyką byłoby zgłoszenie wolontariuszom przed imprezą, że z taką osobą będziesz. Ta osoba będzie publicznością, ale niekoniecznie będzie musiała siedzieć na widowni. Będzie mogła Cię wspierać jako coach, czy po prostu jako Twoja ekipa techniczna. W czasie startu w tego typu maratonach, jak właśnie Otyliada, bardzo wielu uczestników bierze ze sobą zegarki zliczające odległość. Jednak pamiętaj, punkt 17 regulaminu wyraźnie mówi: zegarki elektroniczne z funkcją pokonywania dystansu nie stanowią dowodu przepłyniętej przez uczestnika odległości. Zatem pomiar swojego pływania, który wykonujesz ty, jest informacją tylko i wyłącznie dla ciebie. Oficjalnie przepłynięty przez ciebie dystans zliczają sędziowie torowi. I tu taka mała uwaga. Może się tak zdarzyć, że wynik podany Ci przez sędziego torowego będzie nieznacznie różnił się od dystansu, jaki wskazuje Ci Twój zegarek. Pamiętaj, że wynik podany przez sędziego torowego jest tym wynikiem oficjalnym i nawet jeżeli jest on niezgodny z tym, co pokazało Twoje urządzenie pomiarowe, nie dyskutuj z sędzią. Na podstawie swoich dotychczasowych 6 startów w Otyliadzie mogę Ci powiedzieć, że rozbieżność między tym, co zliczył sędzia, a tym, co pokazywał mój zegarek, zdarzyła się chyba tylko raz. Było to, nie pamiętam, 100 czy 150 metrów na moją niekorzyść, ale naprawdę nie ma to wielkiego znaczenia. Przy tych odległościach, jakie płyniemy, może się zdarzyć mała pomyłka, a również pamiętaj o tym, że nasze zegarki nie są niezawodne i to one mogą wskazywać błędny dystans. I tu dochodzimy do 18 punktu regulaminu, który mówi: jednocześnie na każdym torze może przebywać do 6 pływaków. Uczestnicy maratonu mogą skorzystać z przerw w pływaniu, jednak nie mogą być one dłuższe niż 15 minut. To jest tak, mówiąc w cudzysłowie, mój ulubiony punkt, dlatego że ten punkt, choć napisany jest bardzo prosto i wyraźnie, najczęściej bywa źle interpretowany. Często tuż przed samym startem organizator na danym basenie przypomina wybrane punkty regulaminu i mówi właśnie o przerwach. Tylko 2 razy podczas moich dotychczasowych startów zdarzyło się, żeby ten punkt nie został podany błędnie. Słyszałem takie wersje, że możesz sobie zrobić jedną przerwę 5-minutową. Słyszałem, że możesz zrobić kilka przerw, ale nie mogą one wszystkie w sumie trwać dłużej niż 15 minut. Naprawdę wersji, które słyszałem, a które dotyczyły tego punktu, było mnóstwo i z reguły były one niezgodne z regulaminem. Więc przypominam, Ilość przerw, jakie zrobisz sobie w czasie Twojego udziału w Otyliadzie, jest dowolna. Jednak pojedyncza przerwa nie może trwać dłużej niż 15 minut. Jeżeli Twoja przerwa potrwa dłużej niż 15 minut, będzie to po prostu oznaczało, że zakończyłeś czy zakończyłaś swój start w tej imprezie. Podsumowując ten punkt, uczestnicy maratonu mogą korzystać z przerw w pływaniu, jednak nie mogą być one dłuższe niż 15 minut. Nie wszystkie przerwy w sumie. Każda przerwa. Pora teraz zająć się dwoma bardzo ważnymi punktami regulaminu, które omówimy razem. Punkt 19 i punkt 20. Punkt 19. Każdy uczestnik 10. Ogólnopolskiego Nocnego Maratonu Pływackiego bierze udział w zawodach w kostiumie kąpielowym i czepku, jeśli tak stanowi regulamin pływalni. Chodzi po prostu o standardowy strój pływacki, jakie dopuszczają wszystkie pływalnie. Jeśli jednak należysz do tych osób, które pływają bez czepka, sprawdź wcześniej regulamin pływalni, na której będziesz uczestniczyć w zawodach, albo zapytaj obsługę, dlatego że niektóre pływalnie bezwzględnie wymagają noszenia czepka, a twórca regulaminu pozostawia ten element do decyzji pływalni. W innym materiale zresztą wspominam, że jeżeli masz zamiar przepływać długi dystans, czepek bardzo pomoże Ci utrzymać odpowiednią ciepłotę ciała i po prostu nie zmarznąć. I teraz punkt 20. Uczestniczący w rywalizacji sportowej nie mogą używać akcesoriów wspomagających pływanie, takich jak deski, koła czy kostiumy z pianki neoprenowej. Z historii Otyliady, którą pamiętam, ten punkt został wprowadzony dopiero w 2017 roku. Kiedy startowałem po raz pierwszy w 2016 roku, zdarzyło mi się nawet zobaczyć na Otyliadzie osobę pływającą w płetwach. Oczywiście był to jakiś początkujący pływak i żaden z uczestników nie zgłaszał protestów. Niemniej jednak dobrze, że w 2017 roku ujednolicono wymagania sprzętowe w całej Polsce. Jeżeli zatem jesteś na przykład pływakiem, któremu toną nogi i pomyślałeś sobie, że fajnie byłoby zabrać na Otyliadę spodenki neoprenowe, niestety nie wolno ci. Tak samo jak nie wolno ci zabrać wiosełek pływackich, płetw czy wszelkich innych akcesoriów. Oczywiście pianki neoprenowe są również zabronione. Obowiązuje strój spodenki, czepek, okularki dla mężczyzn oraz jedno- czy dwuczęściowy strój pływacki dla kobiet. I teraz zahaczymy sobie jeszcze szybciutko o punkt 22 oraz 23 regulaminu, które mówią: Punkt 22. Zgłoszenie udziału w Otyliadzie 2025 jest równoznaczne z wyrażeniem zgody przez uczestnika na utrwalanie fotograficzne i filmowe osób biorących udział w maratonie. Punkt 23. Organizator zastrzega sobie prawo do imiennej publikacji fotografii, filmów i wyników na stronie www.otyliada.pl, Facebooku, własnych wydawnictwach oraz przekazania ich mediom. Zgłaszając się do tego typu imprezy, automatycznie udzielasz zgody na utrwalanie Twojego wizerunku, na robienie zdjęć, kręcenie filmów I te zdjęcia oraz filmy mogą być później opublikowane. Zgłaszasz swój udział w Otyliadzie, zatem automatycznie zgadzasz się na udostępnianie swojego wizerunku, choćby na przykład podczas relacji z imprezy. I tutaj docieramy do końca, czyli do punktu 26. Organizator zastrzega sobie prawo do zmian w regulaminie, publikację ich na stronie www.otyliada.pl i powiadomienie o tych zmianach pływalni biorących udział w maratonie. Myślę zatem, że dobrą praktyką na przykład kilka dni przed startem byłoby wejście na stronę www.otyliada.pl i zerknięcie w regulamin, by sprawdzić, czy coś się nie zmieniło, a przy okazji przypomnienie sobie kluczowych jego punktów. Dla mnie osobiście podczas startu w tego typu imprezie liczy się przede wszystkim pływanie i czytanie regulaminu nie jest rzeczą, na którą chciałbym poświęcać ogrom czasu. Przypuszczam, że Ty myślisz podobnie. Dlatego mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi udało nam się wyjaśnić kluczowe punkty regulaminu i rozwiać Twoje ewentualne wątpliwości. Zapraszam do oglądania innych moich materiałów, w których dzielę się informacjami, jak przygotować się do startu w maratonie pływackim.